Witam Was serdecznie. Idę palemkę poświęcić. Słoneczko wyszło, ale jest chłodno. Jest wiatr. Moja wieczorna rutyna. Płyn micelarny. Delikatny z Only Bio. Bardzo fajny. Najpierw tym buzię przemywam. Następnie nakładam na czarną gąbeczkę taki kremowy żel myjący ukojenie z Mii. I ten płyn przemywam wodą. Następnie nakładam żel z Orientany. Już mi się kończy, więc w zastępstwie będę nakładała taki żel z Be Beauty aloesowy. Jest do twarzy, do włosów i ogólnie do ciała. Pod oczy i na powieki nakładam taki krem Sylveco. Bardzo fajnie nawilża. No aha, na koniec jeszcze tutaj nakładam na usta. Bardzo fajnie nawilża i wygładza z Oriflame. Taki balsamik na usta i kremik do rąk i paznokci. Nawilża stopy. Też bardzo fajny. A na kolację mam dzisiaj bananik, pół banana i pół kiwi. Tam leżą słuchawki, bo będę później słuchała coś. Pogoda dzisiaj była taka na przemian.
Raz było brzydko, pochmurno, trochę deszczowo, wiał wiatr, później było znów słonko, później znów było pochmurno. Jak szłam z palmą, to znów było trochę słonecznie, ale wiater był i taka pogoda na zmianę. Dziękujemy za oglądanie, za nowe subskrypcje. Miłego wieczorku Wam życzymy i spokojnej nocy. Trzymajcie się ciepło i piszcie, co u Was. Bardzo lubię czytać Wasze komentarze. Buziaczki, papa. Pa. Aha, i jeszcze zapomniałam powiedzieć. Jeszcze 25 subskrypcji do rozdania. I to na tyle.